Kurwysynu!
Szukam Bertrama Taulera.
A coś ty kurwa za jeden?
Znajomy jednej twojej znajomej. Szukam Taulera i myślę, że możemy się jakoś dogadać.
Komuś w Novigradzie nie w smak nasze interesy? Pierdolone gildie! Kurwa, na co czekacie? Zajebać go!
Nie dajesz mi wyboru.
Tak, kurwa!
Żałosne. To twój zły dzień.
Wedle informacji cesarskiego wywiadu, Ciri trafiła do Novigradu. Próba odnalezienia jej w największej metropolii północy była jak szukanie igły w stogu siana, ale Geralt mógł liczyć na pomoc przyjaciół. Wiedźmin postanowił skontaktować się z Triss Merigold.
Coś mi na nieludzia wyglądasz.
A to heca.
Chłopie! Jednego wypiłem. Pijmy, bo się ściemnia.
Co tak późno?
Tauler prawdopodobnie mieszka w Novigradzie i nie zerwał znajomości z Hammondem. Łączą ich interesy.
Po cichu pośredniczył w handlu żywym towarem. Jest właścicielem statku Perła Wybrzeża, który kursuje na Skellige. Dzisiaj nazywa się Roland Treuger. Oficjalnie jest szanowanym nowigradzkim kupcem i filantropem. Mieszka w rezydencji w Złotym Mieście.
A co z Selize?
Nie było przy mnie nikogo, kto mógłby się za nią wstawić.
W takim razie spotkajmy się pod jego domem.
Będę czekał w bramie przy okrągłym placu.
Co za różnica?
Gotowy?
Tak.
Mam plan, jak dostać się do środka.
Jeśli plan nie uwzględnia strażników, to pewnie będziesz chciał go zrewidować. Spokojnie, dopóki sami nie zaczną.
Jesteście oczekiwani. Zapraszam.
Czujcie się jak u siebie w domu.
Wiedźmin.
Zgadza się. Pozwólcie, że przedstawię wam moją żonę Letycję oraz dwójkę moich szkrabów. Wiecie, kim jestem. Ja słyszałem o was. Zadawaliście ostatnio dużo pytań na mój temat, a to zawsze zwraca uwagę.
Z jakiej szkoły pochodzisz?
Ze szkoły kota. Obawiam się, że nie zostało nas wielu.
Wiedźmini nie mogą mieć dzieci.
Ale mogą je adoptować, ewentualnie przyjąć pod swój dach wraz z matką i uznać za swoje.
Zrozumiałbym, gdyby Wiedźmin został najemnym zabójcą, ale kupcem?
A czemu nie? Każdy z nas chciał kiedyś zmienić swoje życie. Ja nie poprzestałem na marzeniach. Ponoć żaden wiedźmin nie umarł jeszcze w łóżku. Ja będę pierwszy.
To się jeszcze okaże.
Mój przyjaciel chciałby z tobą porozmawiać.
Chłopcy, odprowadźcie Letycję i dzieci. Zostawcie nas samych. Goście chcą ze mną pomówić. Słucham.
Rozmawiaj z nim, Geralt, bo mnie trafi szlak i zajebie skurwysyna po pierwszym słowie.
Twoja żona wie, kim byłeś?
Nie mamy przed sobą tajemnic. Każdego dnia modli się za mnie. I wiecie co? To chyba działa.
Kurwa mać.
Spokojnie, Lambert.
W dniu oświadczyn wyznałem jej wszystko. Tamtego dnia zacząłem nowe życie z czystym kontem.
Ładnie się tu urządziłeś.
Okazuje się, że mam smykałkę do interesów. Pieniędzy starcza, by utrzymać rodzinę na wysokim poziomie.
I na filantropię.
Instytucja panny Marabelli nie narzeka na małe datki. Podobnie Miejski Fundusz Wdów i Sierot oraz wiele innych.
Pamiętasz jeszcze Aidena? Wiedźmin. Zabójstwo w Ellander. Dobrze opłacone, jak mniemam.
Pamiętam jego i innych. Wszystkiego żałuję. Akurat z Aidenem było inaczej. Wbrew plotkom wcale nie mieliśmy go zabić, ale zostaliśmy do tego zmuszeni, gdy nas zaatakował.
Jaka jest twoja wersja tej historii?
Aiden przyjął zlecenie na odczarowanie córki Duke'a. Wziął pieniądze. Zawalił sprawę i wyjechał, gdy dziewczyna zmarła.
Łżesz!
Nie mieliśmy go zabić. Byliśmy windykatorami. Ponieważ nie miał pieniędzy, zażądaliśmy od niego mieczy. Odmówił. Doszło do awantury. Wien była na stanowisku snajperskim i puściły jej nerwy. Trafiła Aidena w oko. Potem zaczęła opowiadać własną wersję tej historii, żeby zatuszować blamaż.
Wystarczy już tych opowieści.
I co teraz?
Rzeczywiście zmieniłeś się.
Teraz jedyne, na czym mi zależy, to przebaczenie.
Uwierzyłeś w te bzdury? Skurwysyn łże jak z nut.
Zostawmy go, chodź.
Odjebało ci?
Lambert, to jest jedna z tych sytuacji, kiedy trzeba opanować wkurwienie i zaufać przytomnemu przyjacielowi. Chodź!
Kurwa, Geralt. Nie wiem, czy ci to wybaczę.
Chodź, powiedziałem. Zawsze będziesz mógł tu wrócić.
Dziękuję.
Tłumacz się.
Nie mam zamiaru, po prostu uznałem, że Tauler nie zasługuje na to, żeby zamordować go z zimną krwią. Jeśli uważasz inaczej, możesz do niego wrócić. Beze mnie.
Najchętniej bym ci przyjebał. Do zobaczenia za jakiś czas.
Bywaj.